Dobra, teraz musimy tutaj, jakbym tego filmiku nie obejrzał, to znaczy nie posłuchał, co on mówi, to bym tego chleba nie znalazł. No ale tu się trop przerwał. W wodzie to będzie... O, jest. Nie. Tu chyba tego... Nie, no nie wiem, gdzie to jest. Jak tak, to tu nie musimy nikogo zabić. Bo tutaj... No niemożliwe, no. Gdzie on jest? Tu się trop przerwał, tu. Nie wiem. Czekajcie, pójdę tam. O, tu jest, no! To będzie chyba, gdzie musimy walczyć. Chleb. No, musimy walczyć. O, będzie chyba ten z tą tarczą. To on jest chyba. Nie mogę gry zapisać.
Dzień dobry. Chciałby pan coś kupić?
Co wiesz o atakach orków?
O nic, proszę pana. Jestem zbyt zajęty zarabianiem na życie.
Czy przez wojnę twoje interesy bardzo ucierpiały?
Wzbogaciłem się dzięki wojnie. Więcej ludzi kupuje broń.
Dobra, szukamy dalej albo chleba, albo to będzie tam.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
O, jest, dobra, zapisz. Zapisz. O, dobra, zapisało się i to teraz myślę, że to będzie ten, o.
Zostaw mnie. Nie ma to jak. Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Niemożliwe, no. Chleb.
Zostaw mnie w spokoju.
O, to będzie ten.
Nie podchodź zbyt blisko ognia.
Nie.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
To był chleb.
Odłóż broń!
Właśnie, zjeżdżaj stąd.
No gdzie on jest? Wiem, że kiedyś tę misję wykonałem.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią.
Musiałem z kimś walczyć, ale nie wiem, czy jest to...
Naprawdę myślisz, że...
Przez ten...
Schowaj broń.
Chyba...
Jesteś mądrzejszy, niż się zdaje.
I co? Tu się trop urwał, chleba nie ma. A ja myślę, że to jest ten tutaj.
Nie za cudowny, ciepły ogień.
Zostaw. Nie ma to jak. Zostaw mnie. Nie ma to jak gorący ogień.
Handluj i zobaczymy, co on tu ma.
Może lepiej nie zwalaj tego na mnie.
Okej. O! A jak... Nie, tu nie.
Naprawdę myślisz, że...
Mapę ma 500 zł, a my mamy...
Jasne, czemu nie?
Byśmy mogli mu pałkę sprzedać.
Powinien był wiedzieć.
Ciebie to nie obchodzi.
Ile za nią nam da?
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
A nie.
Lepiej się nie wtrącaj.
Han.
Gorzej już być nie może.
Dobrze ci radzę.
No i chyba tylko to mamy mu do zaoferowania.
Wiem, człowieku, wiem.
No, tylko to.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
No. Nic nie miał. A my tutaj coś musimy...
Odłóż broń!
Zapij.
Właśnie, spadaj!
Czemu nie?
O, będzie chyba tamten krowami coś. Ja chyba później tę misję wykonam, bo tu na razie no nie ma chleba nigdzie.
Lepiej się nie wtrącaj.
Myśliwy.
Na pewno masz coś.
Zostaw mnie. Teraz rozmawiamy.
To ja później tę misję wykonam. No.
Dobrze ci radzę.
O, bele majo. Co prasa była wtedy?
Wiem, człowieku, wiem.
Nie to...
Nie masz nic do roboty. Zajmij się swoimi sprawami.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Co? Kim jesteś?
O, to jest on, to jest on.
Jednym z mieszkańców Myrtany.
Cóż, kimkolwiek jesteś, nie mam nic do ciebie.
To on jest.
Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem, więc najlepiej idź najpierw do naszego przywódcy, Anoga.
Niemożliwe, to jest on. O, to nie to jeden.
Mogę coś dla ciebie zrobić?
Co? Kto? Och tak. Czemu nie? Pochodzisz z kasty niewolników?
Nie, jestem tylko jednym z mieszkańców Myrtany. Kim jesteś?
Jestem niewolnikiem. Nie. Ork? To nie może być prawda. Jestem alchemikiem. Tak, jestem alchemikiem. Jejku! Tylko nie pytaj mnie o imię.
Co robisz?
Tworzę... O, tak! Tworzę najpotężniejszą miksturę w historii alchemii.
Jak ona działa?
Ten, kto ją wypije, staje się grubszy. Nie, wyższy. Nie. A, ten, kto ją wypije, staje się potężny. Żadna inna mikstura nie czyni tak potężnym.
Naprawdę? Zjadłeś dziś za dużo bagiennego ziela?
Bagiennego ziela? Nie, nie potrzebuję go. Do tej mikstury potrzeba mi trochę ognistej pokrzywy.
Ognista pokrzywa? Można ją łatwo znaleźć. Może sam jej poszukasz.
Zawsze, gdy idę zbierać ogniste pokrzywy, atakują mnie ścierwojady. Ale wiesz co? Wyglądasz na kogoś silnego. A z nieprzetrawionej pokrzywy będzie jeszcze silniejsza mikstura. Tak, chcę ognistą pokrzywę. Prosto z brzuchów najedzonych ścierwojadów.
Zrobisz z tego miksturę? To niezdrowe.
Och nie! Umyję wszystkie składniki przed ich użyciem. Znajdziesz je dla mnie?
A co dostanę w zamian?
Może zainteresują cię mikstury?
Potrzebny mi też list polecający dla Anoga.
Tak, oczywiście. Uwielbiam pisać listy polecające.
Dobrze. Ilu pokrzyw potrzebujesz?
Około 700. Nie, wystarczy 5.
Gdzie znajdę ścierwojady?
Ścierwojady znajdziesz gdzieś... Może w Nordmarze. Nie pamiętam. Poszedłbym z tobą i zostałbym przynętą na ścierwojady, lecz wolę nie opuszczać Silden.
Dobrze. Ruszam.
No i teraz tak, musimy znaleźć 5 pokrzyw.
Odłóż broń. Właśnie, zjeżdżaj stąd.
Tu będą te ścierwojady. A, krowy, co? Można je zabić? Nie, myślę, że nie, nie, nie. Bo to jest to... Nie. Ich jest. Tam są ścierwojady, zapiszemy lepiej grę. No i trzeba zabić te ścierwojady. Znaczy trzeba ogniste te, bo oni ścierwojady nie mają w sobie. On kłamał. Szukamy ognistej pokrzywy. O, no, no. No, chodź, no, chodź, no, chodź, no. Ule. O, się biegnie następny, biegnie następny, o jest. No wal go, wal go, wal go, wal go. No nie, no za tobą. O, 50 doświadczeń. O, mamy to chyba. Ale ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Ale ekspleci. Ja chcę mieć poziom. Ocie, ocie, ocie. Wszyscy na mnie poszli. Jezu, ile ich tu jest. Ja muszę się cofnąć do strażników, żeby pomogli. Ocie w mordę. Bo sobie sam nie dam rady. Jakie noby.
Pokaż mu.
To czekajcie, muszę zrobić cięcie, zaraz przyjdę.
Tak.
Dobra, już jestem. O Jezu. No niemożliwe, no nie walczę z nimi. No kto nie walczy ze ścierwojadami? Myślałem, że to pomyliłem się z Minecraftem. Ja myślałem, że będą się życia same regenerowały.
A tu trzeba sobie...
Hej, patrz, co robisz.
O jo, dobrze. Walcz. O, to dało HP pełno. Pokażcie kogoś, jak to się walczy. Sorry, sorry, sorry.
Hej, patrz, co robisz.
Sorry, sorry.
No dalej.
Pokażę. No.
Pokaż mu.
Oj, co? A, mistrzu. Surowce trzyma. O nie.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
O, widać, widać, ładnie. Tak nie kij, że nie mogę krowy walnąć, ja muszę zabić ścierwojada. Aj, co? Sorry. Patrz, jaka technika, nie no. Zdobędę te ogniste pokrzywy i kończę, bo będzie poza limitem.
Gorzej już być nie może.
O, ognista pokrzywa, nie. No, nie, no bo żadnej grałem i myślałem, że... No naprawdę. Ile mam tych pokrzyw teraz? Ognista pokrzywa, dobra, możemy iść i będzie misja wykonana. List polecający będzie. No i będzie można kończyć już ten, no, nasz odcinek drugi. No, klaskać mi tutaj jeszcze raz, no.
Och, witaj! Wysłałem kogoś po pokrzywy, ale nie pamiętam kogo. Jeśli go spotkasz, powiedz mu, że czekam na te pokrzywy.
Zrobione. 5 niestrawionych pokrzyw.
A, dziękuję! Po co mi ona? A, pamiętam. Oto nagroda.
Dobra. Będziemy kończyć. Nie, ale...
Witaj! Wyglądasz znajomo.
To ode mnie dostałeś pokrzywy.
Naprawdę? O bogowie! Udało ci się nieźle wyrosnąć. Och cóż, miłego dnia.
No to na tyle było w tym odcinku. No, wykonaliśmy jedną misję. No teraz jesteśmy bardzo blisko tutaj tego śladu. Szukać, no tutaj przy chlebie, no.
Lepiej masz rację.
No nie wiem, popatrzę jeszcze później. No dobra, no to żegna się z wami Joy. Na razie.